Cześć, jest z nami Dominik Jurasiński z zespołu Nic się nie stało.
Cześć, witam wszystkich serdecznie.
Jesteście świeżo po przegranym spotkaniu cztery sześć. Jak oceniasz to spotkanie z twojej perspektywy?
No, z mojej perspektywy jako bramkarza, no niestety każda stracona bramka to nic dobrego. Jednak mimo wszystko zaczęliśmy dobrze to spotkanie, bo po zdobytej bramki niby trochę kontrowersyjnie, bo rzekomo była dana piłka. Później w miarę konsekwentnie udało nam się bronić, utrzymać tą pozycję. Przeciwnicy, rywale nasi wyrównali, atakowali cały czas. No, można powiedzieć, że w pewnym sensie zostaliśmy całkowicie zepchnięci do defensywy, ale też troszeczkę nam pomógł bramkarz <laughs> przeciwników, bo dzięki niemu wpadła bramka na dwa jeden i tak do przerwy jakby ten rezultat się utrzymał. Później podwyższyliśmy na trzy jeden i od tego momentu opadliśmy całkowicie z sił tak naprawdę. No i tego konsekwencją był dzisiejszy przegrany mecz tak naprawdę.
Właśnie oglądałem, przyznam szczerze, drugą część bardziej spotkania i z mojej perspektywy no, pierwszą połowę zamknęliście wynikiem trzy jeden, później się to troszeczkę posypało. Yy, Z mojej perspektywy to wyglądało w ten sposób, że w obronie nie mieliście nawet takich problemów. Mieliście też troszeczkę szczęścia, bo przeciwnicy jednak obili aluminium wiele razy, albo wiele razy chybiali w sytuacji, w których raczej większość zawodników nie chybia. Niemniej w obronie nawet sobie radziliście, ale mieliście bardzo duży problem z wyjściem do ofensywy. Bardzo rzadko przekraczaliście połowę rywali.
Tak, zgadza się. I właśnie zaczynając od tej pierwszej części, co powiedziałeś, niestety najbardziej bolą takie no, głupie bramki stracone, bo tak jak powiedzieliśmy, przeciwnicy tak naprawdę mogli zamknąć mecz już w pierwszej połowie, ale też troszkę nam szczęście pomogło, jak szczęście pomaga, to trzeba mu dopomóc. No i straciliśmy takie no, dwie bramki, no, można powiedzieć, które nie powinny w ogóle wpaść. Mieli rywale wiele takich sytuacji, gdzie powinni już zamknąć to spotkanie. No i właśnie mamy bardzo duży problem cały czas z wyprowadzeniem tej piłki. No, to trzeba przyznać wprost, że między ligą C A B to jest bardzo duży już poziom, jak chodzi o różnicę. No i tutaj no po prostu już trzeba dobrze grać z tyłu i przede wszystkim też z bramkarzem, żeby grać z tą przewagą, co oczywiście przeciwnik dzisiaj wykorzystał.
Do różnicy poziomu między ligami jeszcze wrócę, ale chciałbym tobie zadać jeszcze pytanie jako bramkarzowi, ponieważ masz ten przywilej, że jesteś ostatnim zawodnikiem, który widzi całą formację. Yy, widzisz jakieś błędy? Rozmawi- Słyszałem, że rozmawialiście z kolegami yy, z zespołu po spotkaniu na temat yy, no, waszej gry. Jak, jak oceniasz wasze ustawienie? Co byś poprawił?
No przede wszystkim mimo ustawienia w pierwszej połowie naprawdę fajnie to i dobrze wyglądało, no bo też przeciwnicy mieli to szczęście z zdobytą bramką, ale no w drugiej już części spotkania, mimo wyprowadzonych tych kontr, no nie mieliśmy siły, żeby wrócić i w pewnym sensie już się dublowaliśmy, no a przeciwnicy to wykorzystali. Tak samo grając z przewagą z bramkarzem, no napastnicy oraz środkowi pomocnicy tutaj z drużyny przeciwnej mieli tą otwartą przestrzeń, żeby tak naprawdę naprowadzić ten strzał na dłuższy słupek. Można powiedzieć, że stricte futsalowo zdobyli dwie bramki, które dały im tak naprawdę no, zwycięstwo w tym wypadku.
No widziałem właśnie, tak naprawdę przeciwnicy strzelali bramki nie jest jakiś z dystansu, jakiś super strzałów, tylko z błędów ustawienia, bo zazwyczaj to było, że piłka mijała ciebie jako bramkarza i przeciwnik miał otwartą bramkę, strzał do pustej.
No zgadza się, zgadza się. No tak naprawdę straciliśmy w ten sposób no, cztery bramki. Cztery bramki karne, no i, no i jedna, no tak jak mówię, no trochę szczęścia, trochę pechu, no ale no niestety musimy popracować nad tą formacją defensywną w tym momencie i przede wszystkim powrotem i poprawnym kryciem z tyłu, no bo w tej lidze to już jest obowiązkowe, żeby dopiero zremisować, a wygrać mecz i jeszcze się nie utrzymać.
Okej, właśnie tak jak powiedziałem, chciałbym wrócić do, te, do tematu lig, ponieważ awansowaliście w tym sezonie do, do tej ligi, do Ligi B. Jak oceniasz różnicę między tymi ligami? Trochę o tym powiedziałeś, ale jakbyś mógł rozwinąć, jak to wygląda właśnie w grze.
No przede wszystkim zweryfikowało nas to już po pierwszym meczu, gdzie no mimo moim zdaniem dobrej gry, no przeciwnicy grali o wiele lepiej, bo wymieniali tą piłkę o wiele szybciej. Tutaj przede wszystkim moim zdaniem musimy poprawić ten element gry bez przyjęcia, bo przede wszystkim potem tracimy bramki, gubimy ustawienie w tym momencie, zdublujemy się, a no patrząc względem Ligi C, A B, no to właśnie w Lidze C można było sobie jeszcze na coś takiego pozwolić, a no na tym poziomie rozgrywkowym to już na pewno nie, bo to są już bardzo mocne drużyny.
No w poprzednim sezonie łącznie mieliście cztery porażki, dziewięć wygranych. W tym sezonie już macie cztery porażki, jeden remis. Jakie plany, plany naprawcze? Zapytam tak wprost. Jakie, no, co przewidujecie na, na końcówkę sezonu?
No nie, nie oszukujmy się, powiem prosto z mostu, fajnie byłoby się utrzymać i przede wszystkim to będzie nasz cel, żeby no, no przede wszystkim, tak jak wcześniej powiedziałem, to jest zbyt, na, na chwilę obecną to jest za duża różnica klasy, jak chodzi o tą rozgrywkę między C a B i naszym celem będzie się utrzymać i cały czas poprawiać to rozegranie przede wszystkim z tyłu i poprawiać tą formację defensywną, no bo bez, bez tego tak naprawdę sypie się cała gra.
Spotykacie się jakoś poza F L S-em, żeby coś poprawić? Czy raczej, raczej tutaj?
Myślę, <laughs> myślę, że na chwilę obecną raczej tutaj, ale troszkę rzadziej, a myślę, że powinniśmy coraz częściej, bo może to da jakiś pozytywny wpływ na końcowy wynik w tym momencie. Zobaczymy na przerwę zimową. <laughs>
Okej, no to mo- może jest to pewne rozwiązanie. Dzięki w takim razie za rozmowę i powodzenia. Życzę, życzę utrzymania się, tak jak to powiedziałeś.
Bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę, pozdrawiam wszystkich, no i mam nadzieję do zobaczenia ponownie w Lidze B, jak się utrzymamy.
Super, powodzonka, dzięki.
Super, dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.